Realizują projekty w różnych częściach świata, dzięki czemu wspierają rozwój lokalnych społeczności poprzez infrastrukturę, edukację czy pomoc medyczną. To wolontariusze Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego. Wśród nich jest Ela Kaczkowska, której drugim domem stała się Gambia.
<laughs> Zgadza się.
Dlaczego Gambia?
Tak wyszło. Tam jechała liceum i pojechałam po raz pierwszy z liceum, z księdzem Babiakiem, księdzem dyrektorem. Potem znowu pojechałam z liceum, tak mi się spodobało, że chciałam tam wrócić. No i ostatecznie wyszło już prawie jak dom i chciałam wrócić tam jeszcze raz. Już w tym roku mi się uda pojechać do Etiopii.
To bardzo ciekawe. A co jest takiego wspaniałego w Gambii, że te powroty tak się pojawiały?
Ludzie. Ludzie są cudowni. Wszystkie te dzieciaki są tak po prostu tak uśmiechnięte, są tak cudowne. One wszystkie chcą, garną się, żeby do ciebie przyjść. Gambia jest nazwana uśmiechniętym wybrzeżem Afryki. I faktycznie oni wszyscy się uśmiechają, wszyscy są otwarci, chcą pomagać. Pytają się, co u ciebie, za każdym razem. To jest najważniejsza część dnia w sumie, żeby spytać się, co u ciebie i żeby odpowiedzieć.
Czy już wiemy, Gambia to ludzie uśmiechnięci, wspaniali, ale misja ma swoją misję właśnie. Jaka jest ta wasza główna praca na miejscu?
Głównie zajmujemy się albo jakimiś celami medycznymi, żeby zapewnić im podstawową opiekę medyczną, mają z tym duży problem, albo edukacją. Czasem też, tak jak widzę, że jest pokazywane, staramy się też zapewnić im odpowiednie warunki, na przykład do zabawy. Ten plac zabaw, który malowaliśmy w tym roku, to jest jedyny plac zabaw, który widziałam poza stolicą. Oni tam naprawdę nie mają wiele i my staramy się im zapewnić jak najgodniejsze warunki życia. Tak samo budowanie toalet w szkole. No nie wyobrażam sobie u nas szkoły bez toalety, a tam to była norma. Tak samo w domach oni nie mają toalet, nie mają też łóżek. Naszym głównym celem misji zazwyczaj jest po prostu obecność. To jest też charyzmat Jana Bosko, a my jesteśmy od Salezjanów. Żeby być z drugim człowiekiem, po prostu przyjechać tam i pokazać, że chcemy z nimi być, chcemy im pomóc, chcemy być dla nich, chcemy się podzielić tym, co mamy.
Misja edukacja, także jak duże są tam potrzeby edukacyjne? Czego uczy się najmłodszych w Gambii?
W szkole niestety nie uczą się bardzo dużo, jest też bardzo surowa dyscyplina. My staramy się uczyć angielskiego. Gambia jest brytyjską, znaczy pozostałością po brytyjskiej kolonii, więc staramy się ich nauczyć jak najbardziej języka. Oczywiście też nadrobić jakieś braki, bo szkolnictwo tam no, nie jest najlepsze, po prostu nauczyciele nie chcą za dużo robić z dziećmi. Więc braki w matematyce, braki no, w historii, w geografii, w przyrodzie. Takie rzeczy, które możemy, bo wiadomo, jeśli przyjeżdżamy z liceum albo nawet tak jak ja tuż po studiach, no to nie jesteśmy w stanie jakoś dużo przekazać, ale tyle, co potrafimy i to już jest naprawdę dla nich ogromna różnica.
A czy widać w nich tę chęć nauki?
Tak, prowadziliśmy tam summer camp, czyli obóz dla dzieci. Prowadziliśmy go już po raz czwarty albo piąty nawet. I za każdym razem w summer campie są zajęcia lekcyjne. I te wszystkie dzieci, one się cieszą, żeby pójść na te zajęcia. To są ich wakacje i one chcą pójść na lekcje. Potem są jeszcze takie momenty, gdzie mamy jakby zajęcia dodatkowe, takie hobby, pasje, jakieś też pożyteczne umiejętności. I tego też ich uczymy i oni naprawdę chcą się tego uczyć. Że to jest aż to przyjemnie na to patrzeć. Działam też z dziećmi w Polsce i myślę, że mało kto by chciał pójść na jakieś lekcje matematyki albo przyrody u nas w trakcie wakacji.
Wy nauczacie dzieci w Gambii, ale równocześnie uczycie się od nich. Czego?
<laughs> Oj, od nich uczymy się bardzo dużo, też takiej bezpośredniości, otwartości, też wyrażania siebie. Oni potrafią bardzo dobrze, chociażby przez taniec. Piękne są te ich tańce, bardzo zabawne dla nas zwłaszcza. Ale też tego właśnie, żeby się nie bać podejść do drugiego człowieka. One po prostu się nie boją, one podchodzą, łapią za rękę jak chcą, albo nawet wskakują nawet na nas jak chcą. Albo wołają nas cały czas, z każdej strony, tylko żeby na nich zwrócić uwagi. Myślę, że to jest takie piękne. Oni też bardzo są we wspólnocie. Uczymy się tego, żeby dzielić się wszystkim z drugim człowiekiem, bo oni naprawdę dzielą się wszystkim. Naprawdę wszystkim. Miałam sytuację, gdzie dziewczyna, co prawda to była w Senegalu, ugryzła ciastko z mojej buzi, które dopiero co wyciągnęłam. Tak samo był chłopczyk, który dostał cukierka i podzielił się ze swoim rodzeństwem, przegryzając go w buzi i rozdając na ręce innym. To było dla mnie niezwykłe, to zawsze było najlepsza wymówka dzieciństwa. Mam jednego cukierka, nie mogę się podzielić. A może.
Mogę jednak. <laughs>
Nie ma rzeczy niemożliwych najwyraźniej.
Tak jest, czyli wyjazd na misję staje się waszą misją życiową.
Tak, ale misja życiowa tak naprawdę ciągnie się dalej. I mówienie świadectwa, nawet no tutaj też tak jakby się mówi świadectwo, tak mówię, co tam przeżyłam. Ale tak samo no każdy z nas wydaje mi się, że ma taką misję, że to jest po prostu misja pomagania innym ludziom, że to jest misja bycia dla drugiego człowieka. I to jest coś, czego uczymy się całe życie, ale to jest coś naprawdę ważnego, że nie trzeba dużo. No przecież ja tam nie jadę z nie wiadomo jakim celem, tak? Też nie mam takich <laughs> środków, mam 20 lat.
Ale to jest dużo, że przyjadę, że podzielę się swoim czasem, że podzielę się po prostu tym, co mam, tak? Że chcę być z tymi ludźmi po prostu.
No, widzimy właśnie teraz te przepiękne kadry, czyli w Gambii, także wolontariusze, tańce, występy. Tak, no pięknie to wygląda. Czy dużo jest takich osób, które decydują się na wyjazd na misję, czy wciąż być może za mało, bo potrzeby są duże?
W zeszłym roku z naszego salezjańskiego wolontariatu misyjnego wyjechało 10 osób. To była rekordowa liczba. Z Wrocławia wyjechało najwięcej wolontariuszy w zeszłym roku. W tym roku jedzie 5. I dowiedziałam się, że to jest tak standardowo. Więc na pewno nie odpowiadamy tym wszystkim potrzebom, bo potrzeb jest tak wiele. Jeździmy po dwie osoby, czasem trzy, czasem jedna. No ale ośrodków mamy naprawdę mnóstwo. W tym roku pojedziemy do 3. Wydaje mi się, że no, przydałoby się jeszcze, jeśli ktoś czuje takie powołanie i takie potrzeby.
To też olbrzymia odpowiedzialność, bo młodzi ludzie w wieku 20 lat, bo Ela ma 20 lat, drodzy Państwo, młodzi ludzie w wieku 20 lat myślą o czymś zupełnie innym, prawda? Studia, kariera, <laughs> zakładanie rodziny, być może imprezy, media społecznościowe, a tutaj pojawia się potrzeba serca, czyli rzucam wszystko i nie jadę może w Bieszczady, ale jadę do Gambii.
Dokładnie, tak to wyszło. Najpierw poczułam taką potrzebę w gimnazjum i z takim wielkim strachem powiedziałam mamie, że mamo, ja chcę jechać na misję. No i pomyślałam sobie, który gimnazjalista chce jechać na misję. I znalazłam wtedy liceum salezjańskie. I to jest taki mój sposób na życie. Ja się w tym odnalazłam, ja to bardzo lubię. To jest niezwykłe też odkrywanie ludzi. Na przykład specjalnie założyłam tą sukienkę, żeby pokazać, że nie trzeba wiele. Bo tą sukienkę dostałam od dziewczyny, która uczy się, żeby być siostrą. I byliśmy w ich domu. Mi się trochę nudziło. No i byłam gościem. Ale stałam z boku i się spytałam, czy mogę w czymś pomóc. Zaczęłyśmy zmywać razem naczynia i ona mi zaczęła opowiadać o sobie i tak mnie zapamiętała, że rok później dała mi 4 uszyte przez siebie sukienki. Byłam w szoku, że można aż tak zapamiętać drugiego człowieka. Znalazłam mnóstwo przyjaciół, oni cały czas do mnie piszą, staram się odpisywać, ale tego jest naprawdę mnóstwo. Nawet takich przyjaciół, co poznałam, no może po polsku nie nazwalibyśmy ich przyjaciółmi, ale tam wszyscy są po prostu przyjaciółmi.
Piękna historia i wielki szacunek za Waszą pracę. Państwo mogą oglądać efekty pracy wolontariuszy na stronie internetowej Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego. To w takim razie powodzenia w Etiopii i czekamy na kolejną relację.
<laughs> Dziękuję.
Być może będzie nam dane spotkać się następnym razem i trochę więcej o tej misji w Etiopii porozmawiać. Ela Kaczkowska.